Ramos, po fantastycznym zwycięstwie na K S W dziewięćdziesiąt ja nie mogę nazwać cię inaczej niż Duma Wenezueli.
Parabéns pela sua vitória maravilhosa. Ele só pode te descrever como um orgulho da Venezuela.
É, muito obrigado por, <laughs> pela, pela oportunidade. E sim, né? Estou representando meu país com muito amor, muito carinho.
Uhum.
E também o Brasil, que foi o país que me acolheu e me deu, me deu a oportunidade de estar aqui, entendeu?
Uhum. É, bardzo dziękuję w ogóle za tę szansę. Mam nadzieję, że z niej wykorzysta- że z niej skorzystałem. No i tak, no, jestem tutaj, żeby reprezentować zarówno mój kraj, czyli Wenezuelę z wielką dumą, z wielką miłością, ale też w pewnym sensie Brazylię, czyli mój drugi dom, który mnie przyjął z otwartymi ramionami.
Jakie były twoje pierwsze myśli, kiedy Ramzan sprowadził cię do parteru? Bo mam wrażenie, że błyskawicznie znalazłeś rozwiązanie.
O que passou na sua cabeça quando ele te botou por baixo? Porque deu para ver que você achou uma solução bem rápida, né?
E eu, quando ele me levou para o chão, você fudeu mesmo. <laughs> Desculpa, né, a palavra. É, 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 porque eu tô pronto para lutar em cima, embaixo, e eu tenho uma, um raciocínio muito rápido no chão, mais que, que tudo, entendeu?
Tipo, não vou traduzir a palavra. Uhum. Uhum. Uhum.
E por isso foi que saiu a finalização.
E, No, w w momencie, kiedy e, próbował mnie obalić, pomyślałem sobie, że no teraz to sobie gościu przeskrobałeś, ponieważ uważam siebie za zawodnika kompletnego. Mogę się bić w stójce, e, mogę się bić w parterze. E, Jestem też takim zawodnikiem, który bardzo błyskotliwie działa i, i po prostu pojawiły mi się tutaj różne opcje i po prostu wykorzystałem jedną z nich.
Czy uważasz, że Ramzan, y, szedł na swego rodzaju takim hype trainie przesadzonym troszeczkę?
Você acha que, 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 que o Ramzan, que o seu adversário, eh, o público a- admirava ele mais que ele merecia um pouquinho? Você acha? Assim?
É, sim, sim, ou seja, ele era o, o cara de aqui, né? Todo mundo tá torcendo por ele, o cara.
Não, é de fra- é francês, é de, de França.
Ele é, fran é francês, mas é da Europa, entendeu?
Sim.
E, pô, é muito difícil que eu, a gente daqui torça por mim, o venezuelano bem-vindo do Brasil.
Uhum,
Mas o cara, eu respeito pra ele, porque é um lutador muito bom, né?
uhum,
Mas, como falei anteriormente, é meu sonho. E ninguém vai tirar meu sonho de mim.
uhum, uhum. Więc no, no tak, no Ramzan tutaj mieszka w Europie, więc y, no, logiczne było to, że y, ludzie kibicowali jemu, a nie Wenezuelczykowi totalnie nieznanemu, który też przyjechał tutaj z Brazylii. E, Nie chcę mu tutaj nic ujmować, bo jest bardzo dobrym zawodnikiem, e, bardzo go szanuję, no ale tak jak już wspominałem wcześniej, on stał na drodze do realizacji mojego marzenia i tak się skończyło.
My Polacy lubimy mocne walki, mocnych zawodników. Y, To dzisiaj udowodniłeś, a mocno też okazał, pokazał się ostatnio Ahmed Villa. Co powiesz na niego?
A, a gente aqui da Polônia gosta do, da, das lutas é, fortes, né? É, finalizações fortes e também tem um lutador chamado Ahmed Vila que também é, teve uma, uma vitória recentemente. O que você acha sobre ele?
É, mano, <laughs> eu tô pronto pra lutar com ele. Eu quisiera lutar com ele, né? Quisiera chamar ele pra lutar comigo, pra demonstrar que eu tô pronto também para o cinturão, entendeu? E subindo rápido no ranking.
Uhum. Uhum.
E, mano, tô pronto.
Ja e, uważam siebie za kompletnego zawodnika gotowego do, do tego, żeby walczyć z kimkolwiek. E, Bardzo bym chciał stoczyć z nim walkę, ponieważ jest zawodnikiem rankingowym, e, a ja potrzebuję tych walk rankingowych, żeby się wspinać e, w, w hierarchii, sięgnąć po pas, także dawajcie mi go, róbmy to.
Wracając do e, twojej dzisiejszej walki, czy e, myślisz, że twój przeciwnik spodziewał się, że tak szybko założysz mu balachę na staw łokciowy?
Você acha que o seu adversário estava esperando que, que você ia finalizar ele tão rápido assim?
Não, porque ninguém pensa, né? Eu só sendo lutando, nunca vou pensar que uma pessoa me vai finalizar muito rápido, não, né?
Uhum,
Eu vou lá, mano. E como eu falei ontem, há muitos caras que falam: não, eu tô disposto a morrer pe- pela vitória, né? Mas eu não.
uhum,
Eu tô disposto a matar o cara, mano, porque é meu sonho. E morrer não, não é pra mim, entendeu? E me imagino que ele ficou um pouco triste porque foi muito rápido, ninguém espera isso, mas eu trabalhei pra isso.
uhum, uhum. Nie no, nikt wchodząc do klatki nie spodziewa się, że zostanie szybko poddany, także e, no, walka się potoczyła tak, jak się potoczyła. Ramzan był troszkę smutny z, z powodu przebiegu tej walki, no ale tak to wygląda, tak? No, stał na drodze do mojego marzenia. E, Wspominałem już wcześniej, niektórzy zawodnicy twierdzą, że są w stanie e, jakby umrzeć za zwycięstwo. Ja nie, tak? Ja jestem tutaj po to, żeby zrealizować swoje marzenie i to się udało.
Czym ten występ różnił się od tych poprzednich, bo toczyłeś walki na różnych galach, podejrzewam, że od tych małych do dzisiaj, tak dużych jak K S W, czy chociaż troszeczkę ten stres był większy?
Eh, qual foi a diferença entre essa luta e outras lutas que você que você fez nesses últimos três anos, né? Você estava um pouquinho mais estressado essa vez ou não?
Não, porque eu sou um cara que acredito muito em mim, né? E acredito muito em Deus e se Deus me colocou aqui foi por um propósito, entendeu?
Uhum, uhum,
E eu sei que Ele não me vai colocar aqui para eu fracassar.
uhum.
Eu sempre acredito que Ele tem um,
Plano.
um plano para para mim, né? E quando Ele faz, ninguém pode tirar.
Uhum,
E a única diferença de essa luta com a outra é que eu fiz história de novo, porque minha primeira luta foi pelo cinturão contra um cara muito experiente também, um cara muito favorito, ninguém acreditava, né?
uhum, uhum, uhum.
Que foi no Brasil, em dois mil e vinte e um, e a luta terminou em trinta e quatro segundos, praticamente igual também, quarenta, trinta e quatro, entendeu?
Ah, é?
Foram com caras que, porra, iam a bater em mim, né?
Uhum.
Mas não foi assim, né?
Hum, Właściwie no, nie, nie do końca e, czułem jakąś specjalną różnicę, dlatego że jestem gościem, który bardzo wierzy w siebie, bardzo wierzy w Boga. Jeżeli Bóg mnie tutaj e, sprawił, że, że, że tutaj wylądowałem, no to musiał być w tym jakiś sens, jakiś cel. Tak, no nie, nie, nie wydarzyło się to bez, bez powodu. E, akurat tak się składa, że pod pewnymi względami ta walka była bardzo podobna do mojej pierwszej walki w Brazylii, ponieważ wtedy musiałem się zmierzyć z gościem, który był super doświadczony, nikt we mnie nie wierzył, absolutnie. No i e, se conseguiu finalizar esse cara, esse brasileiro, se finalizou ele também.
trinta e quatro segundos.
A, i poddałem go w trzydzieści cztery sekundy, <laughs> więc jest sporo podobieństw.
Pokonanie Jembieva rozsławi we Francji nazwisko Ramos?
Você acha que é, por, por fato que você conseguiu é, ganhar com o Jembiev, você vai ganhar mais popularidade, mais é, conhecimento na França?
É, é praticamente sim, né? Porque estou dando a conhecer meu nome, né?
Uhum.
Lutei com um cara que todo mundo queria que ele ganhasse.
Uhum.
O cara querido, né? Como a gente fala no Brasil, o preferido, né? E meu nome, ou seja, eu não luto pela fama nem por nada, eu luto pelo, porque eu amo isso aqui, entendeu?
Mhm. Mhm.
Mas se a fama vem, eu tô pronto também. <laughs>
Entendi. Nie, no oczywiście, no bo walczyłem z, z głośnym nazwiskiem i wszyscy się spodziewali jego zwycięstwa, e, a tu nagle pojawił się nieznany gość i udało mu się go poddać, także no myślę, że, że odbije się to jakimś szerokim echem, no ale ja tego nie robię dla sławy, ja to robię z miłości dla M M A, no ale generalnie jeżeli się stanę bardziej rozpoznawalny, to jestem na to gotowy.
K S W to jest teraz docelowe miejsce, gdzie siebie widzi?
O, você acha que o K S W é a sua meta? É, que, que, ou você ta, talvez no futuro você vai querer ir por outro lugar?
Me, como eu tô falando agora, né? Deus tem um plano pra mim. Mientras Ele me tem aqui, eu vou estar aqui.
Uhum.
Vou estar pronto para qualquer luta. Se é aqui, se é na China, na França, na Paris, tô aqui.
Mhm. Mhm.
E K S W agora é minha casa.
Mhm. E, Tak jak wspominałem wcześniej, no, jestem tutaj nie bez powodu. E, Bóg mnie tutaj przysłał, e, bo ma jakiś plan wobec mnie. E, Jeżeli ten plan będzie wyglądał tak, że mam walczyć w Chinach, to będę walczył w Chinach. E, No ale na razie myślę, że zostanę tutaj, bo teraz K S W stało się moim domem.
To co duma Wenezueli ma jeszcze na koniec do powiedzenia swoim rodakom?
Então, como você é o orgulho da Venezuela, o que você queria dizer, enfim, para, para os seus, eh, para, para outros venezuelanos?
É, vou falar no português, também vou falar em espanhol, né?
Vai lá, vai lá.
Eh, <clears throat> bueno, yo quiero falar para, <clears throat> para la gente de, hablar para la gente de, de Venezuela que Los sueños sí se cumplen.
Mhm.
Todo se hace realidad cuando tú trabajas por lo que tú quieres. Yo salí de nada prácticamente de Venezuela y ahora estoy aquí en uno de los mejores eventos de, de Europa, ¿entendió?
Mhm.
Nadie nunca pensó ni, a veces yo ni, ni, me- ni creo a donde yo he llegado, ¿entiendes?
Mhm.
Y mano, así nadie crea en ti, si tú crees en ti, con eso es suficiente. Trabaja, dedícate, ponte para lo tuyo.
Mhm.
Yo me puse tres años para lo mío y ve dónde estoy, gracias a Dios, mudó, <laughs> ya mi vida mudó, gracias a Dios, y es así, ¿no?
Ja, to, ja tylko tak dodam, że do tej pory rozmawialiśmy w języku portugalskim, bo Isai mieszka w Brazylii, ale ze względu na to, że poprosiłeś o, e, o wiadomość dla Wenezuelczyków, to przeszedł na hiszpański. Mówił o tym, żeby e, wierzyć w siebie, wierzyć w swoje marzenia, dawać z siebie wszystko, e, aż w końcu one jakby staną się rzeczywistością. Jak pokazuje moja historia, przy, przybyłem tutaj tak naprawdę z niczego. E, po trzech latach ciężkiej pracy jestem tutaj, gdzie jestem i, i tworzę swoją historię.
Tyle dzisiaj Isai Ramos. Bardzo dziękujemy i czekamy na kolejny występ.
Muito obrigado e a gente está esperando as suas próximas lutas.
Eh. <laughs> Venezuela en la casa, o Brasil na casa também, e me van a ver muito aqui, mi nueva casa en K S W, viu?
To lepiej będzie brzmiało, jak przetłumaczę to na angielski. Venezuela's in the house, Brazil is in the house. Więc no jestem tutaj i, i idziemy dalej po swoje.
Obrigado.